Witam serdecznie wszystkich widzów telewizji M T V dwadzieścia cztery, Małopolskie T V. Jesteśmy w Urzędzie Miasta Krakowa. Moim Państwa gościem w naszym dzisiaj rozmowie przy herbacie, ale nie ma czasu na herbatę, bo jest bardzo gorący okres. Jest prezydent miasta Krakowa Jacek Majchrowski. Witam serdecznie, panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie prezydencie, rozpocznę od laurki. Tak. Bardzo panu dziękuję za przepiękną halę widowiskowo-sportową, gdzie nareszcie osoba taka jak ja, która zajmuje się muzyką, może spokojnie być tylko w Krakowie. A to do mnie, do Krakowa przyjeżdżają teraz największe gwiazdy i zarówno w dwa tysiące czternastym roku, jak już znam plan na przyszły, to naprawdę cała Polska przyjeżdża do Krakowa. Co jeszcze, panie prezydencie, udało się zrobić i, i no, czas się trochę pochwalić.
Mhm. No wie pan, lista tego, co się udało zrobić, jest długa. Najlepiej jest, najłatwiej jest wymieniać inwestycje. W sumie było około dwustu inwestycji, które były współfinansowane z Unii Europejskiej. Z takich większych inwestycji, no, oprócz hali jest Centrum Kongresowe, najnowocześniejsze w Polsce. No, muszę powiedzieć, że naprawdę wspaniały budynek, warto było na niego czekać. Są nowe linie tramwajowe, są nowe drogi, są nowe przedszkola, nowe żłobki, nowe szkoły. Także jest, lista jest spora.
No ale udało się. To chyba też determinacja, to, to też lata doświadczeń pana na, w urzędzie na prezydenta. Prezydentem jest pan tutaj i rządzi pan dobrze Krakowem. To w takim razie wiemy, co się udało. A jakie były te ostatnie cztery lata pana prezydentury? Wzloty, upadki, czy jakieś niepowodzenia? Czy były takie?
A wie pan, zawsze można mówić o niepowodzeniach, bo te ostatnie cztery lata to jest okres, kiedy mieliśmy do czynienia z kryzysem ogólnoświatowym. Więc dwa tysiące jedenasty i trochę dwunasty były takimi okresami, kiedy to wszystko troszeczkę, no, spadło. No, pieniędzy było mniej, trzeba było jakoś się zacieśniać w inwestycjach i w ogóle we wszystkich działaniach. Trzeba było po prostu oszczędzać, ale wyszliśmy z tego, zadłużenie mamy mniejsze, znakomite mamy rankingi robione przez firmę, która robi nam od zawsze Standard and Poor's. Są to najwyższe oceny, jakie moglibyśmy dostać. No, o naszej kondycji finansowej świadczy to, że Bank, Światowy Bank, Europejski Bank Rozwoju Podpisał z nami umowę, że nie musimy płacić gwarancji. To znaczy, że zawsze są takie opłaty gwarancyjne, gdyby się coś nie działo. Oni odstąpili, widzą, że jest sytuacja tego typu, że można z tego zrezygnować po prostu.
To znaczy, że dobrze postrzegają Kraków.
Tak, to znaczy, że Kraków jest bardzo dobrze postrzegany, dlatego też się dziwię, muszę powiedzieć, jak słyszę od niektórych utyskiwania na katastrofalną sytuację finansów Krakowa. Jest bardzo dobra.
No, mało, że jest bardzo dobra sytuacja finansowa, z czego się bardzo cieszymy. Proszę mi powiedzieć, panie prezydencie, od czego to zależy, że turyści, przyjeżdżający nawet nasi znajomi do Krakowa, widzą te wszystkie zmiany i mówią, ale wy tu macie pięknie, ale mnóstwo inwestycji, ale prężnie się Kraków rozwija, a krakowianie to jest źle, tego mało, tego nie ma.
<laughs> Wie pan, jak ktoś jest rzadko w Krakowie, to widzi te zmiany od razu. Natomiast y, ludzie to traktują, nie ma się co dziwić też, jako coś normalnego, coś, co powinno być, się przyzwyczajają. No, nikt już nie pamięta baru Smok, prawda, y, tego całego bałaganu, który był przed dworcem głównym. Nie pamiętają nawet tego, co tutaj było przed Urzędem Miasta, te ruiny. Także to, to jest coś normalnego, natomiast ludzie widzą takie rzeczy jak dziura w drodze, prawda? Albo że tramwaj jedzie co dwanaście minut, a ich zdaniem powinien co dziesięć. No pewnie, że tak powinno być, ale to też są ograniczenia finansowe.
No ale myślę, że i te dziury, i, i tramwaje to też jeszcze kwestia czasu i będziemy mieli światowo.
Tak, no wie pan, ja te ostatnie dwie kadencje poświęciłem właśnie na rozwój Krakowa jako metropolii. Mamy wszystkie już rzeczy mówiące o metropolitalności. Z takich wielkich inwestycji to jeszcze będzie w dwa tysiące piętnastym roku skończona, skończony zakład utylizacji odpadów. I to będzie jakby zamknięcie tego całego cyklu. Z dużych inwestycji czeka nas jeszcze budowanie układu drogowego na północ, wyjście na północ do, do Warszawy oraz ulica Igołomska. To są takie dwie podstawowe rzeczy, albowiem mamy przed sobą wielki projekt Nowa Huta Przyszłości.
Czyli w takim razie y, najbliższe lata to też również kolejne lata ciężkiej pracy dla pana.
No tak to się składa, że tak.
A proszę mi tak powiedzieć, rozmowa przy herbacie, czy pan prezydent pije kawę, czy herbatę?
Kawy nie pijam w ogóle od chyba ponad czterdziestu lat, wyłącznie herbaty, natomiast w dużych ilościach herbaty.
No to w takim razie rozumiem, że herbata rozświetla umysł prezydencki.
No, nie wiem, ale no, ja się tak już przyzwyczaiłem.
Między innymi, panie prezydencie, są też pytania, abyśmy troszeczkę prywatnie porozmawiali o życiu prywatnym pana prezydenta. No to nie wiem, o co można zapytać. Ulubiona potrawa. O, może będzie, już jest bardziej prywatnie prezydent.
Wie pan, ja nie mam specjalnych wymagań, gdy idzie o potrawy, jadam wszystko w zasadzie, więc trudno powiedzieć, ale takie lubię y, typowo polskie, powiedzmy sobie, typu rosół pomidorowa, gdy idzie o zupy, y, a o drugie danie, no to taki schabowy z kapustą jest dobry.
No najlepsze.
Panie prezydencie, zbliża się okres kolejnej edycji targów bożonarodzeniowych, czyli znowu rynek będzie najpiękniejszym miejscem przed świętami Bożego Narodzenia. Jakie kolejne, czy też muzyczne, kulturalne, sportowe, inne atrakcje, na które pan zaprasza naszych widzów, jak również wszystkich widzów, dzięki naszej obecności w sieciach kablowych z całego kraju?
No, mogę, z najbliższych to mogę powiedzieć, żeby tak było równo. Zapraszam Państwa w najbliższą sobotę, to znaczy jutro, do Centrum Kongresowego będzie jubileuszowy koncert Skaldów. Natomiast w hali będzie niedługo pożegnalny koncert Budki Suflera i premiera takiego widowiska Disney on Ice dla dzieci. Bardzo piękne widowisko, warto przyjść z dziećmi na nie.
No to już wiemy, to coś dla duszy. A sport, bo też, też mówią niektórzy, że za mało ścieżek rowerowych, nie mamy gdzie jeździć. No jak to można pogodzić?
Wie pan, ze ścieżkami rowerowymi to jest tak, że jedni mówią, że za mało, drudzy mówią, że za dużo. Natomiast bez wątpienia są potrzebne te ścieżki rowerowe. Zresztą krakowianie w referendum się za tym wypowiedzieli, żeby budować ścieżki. Został powołany specjalny zespół, ma już rezultaty swoje, zresztą zespół składający się także z tych przedstawicieli środowisk rowerowych. Ja jeszcze odbyłem rozmowę z panem Chyłą, który jest takim liderem tego środowiska. Ustaliliśmy wszystko i powinno to wszystko iść tak, jak jakie są możliwości finansowe miasta i jakie są potrzeby rowerzystów. Także to jest zupełnie już zgrana sytuacja.
Czyli rozumiem, że najbliższe kolejne lata również zapowiadają się bardzo pracowicie, a ma pan taki, taką inwestycję lub taki pomysł, który jest bardzo trudny do zrealizowania, a jest w głowie prezydenta Krakowa.
Ja nie wiem, czy trudne, ale taki, który jest w głowie, to chciałbym zrealizować w tej kadencji w końcu to, co już jest po konkursie rozstrzygnięte, mianowicie kładkę, kolejną kładkę nad Wisłą, zresztą bardzo piękną kładkę. Będziemy ją robić w tej kadencji.
To w takim razie życzę panu e, wygranych wyborów, aby nam się prezydent nie zmienił, bo plany nam się nie mogą zmieniać.
Dziękuję.
Także życzę sukcesów, trzymamy kciuki i panie prezydencie, mam nadzieję, że w tym samym miejscu, tylko już w obecności choinki świątecznej, będziemy po raz kolejny gościć u pana i, i będziemy mogli wspólnie podzielić się już bożonarodzeniowym opłatkiem z widzami M T V dwadzieścia cztery.
Dziękuję pięknie.